Hello, hello! Witajcie kochani w kolejnym odcinku Domu pod Zorzą. Dzisiaj zapraszam Was do Domu pod Zorzą i mojej codzienności oraz na pogaduchę o budżecie. Witajcie w Domu pod Zorzą. Nazywam się Magda, jestem żoną, mamą i panią domu. Na moim kanale poruszam tematy dotyczące domu. Dzisiejszy odcinek jest niejako kontynuacją rozmów o życiu z jednej pensji. Link do tamtego odcinka na górze i w opisie. Ale dzisiaj chciałabym podzielić się, jak budżetujemy. Nie operuję kwotami, jako że nie jest to w dobrym smaku dzielić się takimi osobistymi informacjami online. Niemniej mam nadzieję, że zachęcę i zmotywuję każdego, niezależnie od dochodu, do bardzo podstawowej zasady dobrych finansów, a mianowicie budżetowania. Co to jest budżet? To jest ty mówisz sobie, co robić z pieniędzmi. Budżet to jest granica bezpieczeństwa, budżet to jest balustrada na 10. piętrze. Takich określeń używa nasz ulubiony ekspert Dave Ramsey, który zmienił życie tysięcy rodzin i wyprowadził nie tylko z biedy, ale nawet z klasy średniej finansowej. Jest również autorem bestsellera w USA i polską wersję zamieszczę poniżej. Dla tych młodszych, którzy może zupełnie nic nie wiedzą jeszcze o budżecie, budżet to jest jakby plan na to, jak i gdzie nasze pieniądze idą. Wraz z planem finansowym oczywiście idą praktyki tego, jak się tego budżetu trzymać, aby balansować dochody i wydatki co miesiąc i odnieść sukces finansowy. A sukces finansowy może wyglądać zupełnie różnie dla różnych ludzi. Nie każdy chce być milionerem, nie każdy ma dzieci, czyli dziedziców, nie każdy mieszka w tym samym kraju, w tym samym regionie i tak dalej. Sukces finansowy rozumiem ja jako życie w wolności finansowej, bez bycia przykutym do ratów, długów, jak i życie bez stresu finansowego. Zdarzają się sytuacje w życiu, gdy tragedie uderzają z prędkością huraganu i rodzaj pożyczki wydaje się niezbędny. U nas w Kanadzie edukacja po szkole średniej jest płatna. Dodam, bardzo płatna. Także jak rodzice nie widzieli się w roli wspierania czy wspieraczy dzieci po osiemnastce i ich edukacji, to młodzi zazwyczaj biorą kredyty studenckie. Najlepszym sposobem na uniknięcie ogromnych długów jest powolne budowanie przez rodziców poprzez inwestycje giełdowe finansowe w formie programów typu RESP. Takie formy oszczędności są u nas wspierane nawet przez rząd, który do każdej sumy, którą rodzice inwestują, dopłaca jakiś procent od siebie. W ten sposób te sumy bardzo rosną i to szybko. W każdym razie, jeśli znaleźliśmy się w sytuacji, w której pożyczka była niezbędna, to kolejnym krokiem i priorytetem byłaby spłata tego długu. W domu pod Zorzą staram się raz w tygodniu piec chleb na zakwasie. Bardzo mnie to cieszy i działa terapeutycznie, nie mówiąc o zdrowych właściwościach. Mój przepis na chleb znajdziecie na mojej stronie, jak i zrobiłam na ten temat również osobne wideo. Link na górze i w opisie.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, oh.
Jedną z czynności, które zauważyłam, że robią ogromną różnicę u mnie w kuchni, w domu, sprzątanie od razu podczas gotowania, podczas pracy w kuchni i nie zostawianie po prostu tego wszystkiego na sam koniec, na wielkie sprzątanie.
I być
Zauważyłam, że znacznie łatwiej jest się ogarnąć i łatwiej jest gotować. Nie dochodzi się do tego stanu obezwładnienia bałaganem w kuchni. Drugim wspomnianym elementem sukcesu finansowego dla mnie jest życie bez stresu finansowego. I nie chodzi tu tylko o takie głupawe żyję dzisiaj tak jak sobie chcę i się nie przejmuję, co będzie za parę lat, ale właśnie życie finansowe z wizją i do tego właśnie potrzebujemy budżetu. My ustawiamy, prowadzimy i realizujemy nasz rodzinny budżet w apce Dave'a Ramsey zwanej Every Dollar. Podam link w opisie, ale zdaje się, apka jest tylko w języku angielskim. Nasz budżet zawiera takie kategorie czy też elementy jak wydawanie pieniędzy oczywiście, oszczędności i dawanie, czy też darowiznę.
W tej kategorii wydawania pieniędzy znajdują się rachunki, jedzenie, benzyna, ubezpieczenie, subskrypcje, szkoła syna i tak dalej. W sekcji oszczędności mamy konto oszczędnościowe na sytuacje alarmowe i tutaj Dave Ramsey znowu poleca bardzo mocno. Jest to tak zwany krok trzeci z jego systemu Baby Steps do sukcesu finansowego i to jest zawsze miej 3 do 6 miesięcy dochodu zaoszczędzone na osobnym koncie. My jeszcze nad tym pracujemy, niemniej jest to ważna część naszego budżetu. Następnie mamy oszczędności na szkołę syna, inwestycje typu emerytalne konta inwestycyjne i edukacyjne konta inwestycyjne. Natomiast w dawaniu czy w darowiznach wierzymy w 10% na Kościół, jako że Biblia do tego nawołuje, niezależnie od tego, czy Kościół prosi, czy nie. Oraz darowizny, wspieranie typu wspieramy misje pojedynczych osób, w których wizję i misję wierzymy, lub organizacje charytatywne w regularny sposób lub od czasu do czasu.
So hold me tight through the night. It's just us two, me and you.
Jak trzymać się budżetu? Ogromne znaczenie ma wpisywanie regularne wydatków. Wszystkich. Minimum raz na tydzień. My używamy tej darmowej apki Every Dollar, ale wiele ludzi preferuje tradycyjne metody notatnika. Na pewno można kupić wręcz przeznaczone ku temu notatniki. Wpisywanie wszystkich wydatków uświadamia nas niejako co do tego, na co wydajemy te pieniądze. Jak tylko się opóźniamy z mężem w wpisywaniu, sprawdzaniu, przeliczaniu regularnie, zauważamy, że przechodzimy przez tą przysłowiową barierkę budżetu.
Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. I hope it never ends, this being more than friends. Yeah. You know I'm here to stay every single day. Yeah. So hold me tight through the night.
It's just us two, me and you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me.
Jedną z moich rutyn codziennych jest robienie świeżego kefiru oraz sałatki na lunch. Dzisiaj do sałatki dodałam resztki wołowiny, które miałam w lodówce, aby trochę dodać proteiny, ale również lubię wrzucać fasolę, ciecierzycę, w zależności od tego, co mam w lodówce, czy też resztki kurczaka.
I wish I had a little more time with you, baby. Time to figure out what this could be.
A otóż i wgląd na to, do czego słuchamy z synkiem przy przygotowaniu lunchu, dlatego że synek jest moim stałym kompanem i bardzo lubi robić lunch ze mną.
I dreamt of a life in a small town that wasn't enough for you somehow. I just wish I had a little more time with you, babe.
A ja dziękuję już Wam za wizytę w Domu pod Zorzą. Zachęcam do polubienia tego filmiku, skomentowania, pomaga mi to budować ten kanał i rozwijać się. I już zapraszam za tydzień. Pa!
Weeks and months and years they pass, and I knew it wouldn't last. When tears streamed down my face, my mama said, all the nights that end in heartbreak gonna pay off someday. And the pain that you're feeling gradually fades away. 'Cause when growing up, falling in love.